Cześć, dziś z miejsca startu chciałbym was wszystkich zaprosić na trzydziestego stycznia na bieg Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Błoniu. Startuję. Skąd? Z rynku. Spod ratusza, z tak zwanego Białego Domu. Wszystkich pozytywnych ludzi zapraszam, negatywnie nastawionych też, wszystkich tych, którzy chcą wesprzeć orkiestrę. A ja nie przynudzam, tylko lecę zademonstrować wam trasę, co was czeka trzydziestego stycznia. No to co, zaczynamy. Zobaczmy, ile ma trasa.
Uwaga. Start.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Dobroci nadszedł czas, nic go to nie kosztuje. Więc stoi, więc stoi, choć palców już nie czuje. Serduszek ma tu dużo, ślicznie nimi dziękuję. I nagle, i nagle widzi piękną dziewczynę, która oznajmia mu wspaniałą nowinę.
Ona by tak chciała zbierać ze mną, pomóc w sztabie i być nieugiętą. Ona by tak chciała zbierać ze mną, aż do nieba wystrzeli światełko. Ona by tak chciała zbierać ze mną, pomóc w sztabie i być nieugiętą. Ona by tak chciała zbierać ze mną, aż do nieba wystrzeli.
Zrób coś dla siebie i dla innych. Baw się na biegu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Błoniu już trzydziestego stycznia. Trasa, jak wam się podoba? Mam nadzieję, że fajna. Pozdrawiam.
Zbierać ze mną, pomóc w sztabie i być nieugiętą. Ona by tak chciała zbierać ze mną, aż do nieba wystrzeli światełko.
Zbieramy w Jędrzejowie.
Zbieramy też w Jasionnie.
Zbieramy w Nawarzycach. Zbieramy też w Kotlicach. Zbieramy w Wodzisławiu. Zbieramy także w Oksie. Zbieramy w Sędziszowie. Zbieramy też w Sobkowie. Zbieramy w Jędrzejowie.
Zbieramy też w Jasionnie.
Zbieramy w Nawarzycach. Zbieramy też w Kotlicach. Zbieramy w Wodzisławiu. Zbieramy także w Oksie. Zbieramy w Sędziszowie. Zbieramy też w Sobkowie.
Ona by tak chciała zbierać ze mną, pomóc w sztabie i być nieugiętą. Ona by tak chciała zbierać ze mną, aż do nieba wystrzeli światełko. Ona by tak chciała zbierać ze mną, pomóc w sztabie i być nieugiętą. Ona by tak chciała zbierać ze mną, aż do nieba wystrzeli światełko.